Dobra, jedziemy dalej. Jakie jest wasze główne medium komunikacji dzisiaj? Jakiego głównego medium z tych czterech używacie? To jest moje pierwsze pytanie. A druga rzecz jeszcze doprecyzuję dla Oli, że nie chodzi nawet o maile do mailingu, ale jeśli masz zgodę bazy, jaką zbierasz do tego, żeby te maile władować do konfiguratora reklam facebookowych, to możesz do tych ludzi również reklamy kierować. Czyli był na twoim szkoleniu, nie, webinarze, zostawił maila, widzi od ciebie reklamy idealnie dopasowane kontekstem do tej osoby. Czyli jeśli podobało ci się, nie, albo wczoraj byłem u Osmana, wczoraj byłaś na szkoleniu u Osmana, a czy wdrożyłaś lekcję od niego? Link do wideo, żebyś sobie przypomniała to, o czym uczył cię Osman na webinarze. Przykład konstrukcji reklamy w uproszczeniu.
Znaczy ja bloguję i to jest moje główne miejsce, ale faktycznie no, Instagram fajnie działa, Facebook prywatny, no i YouTube to jest tak moje oczko w głowie od roku.
Mhm. Co znaczy oczko w głowie? Ile zrobiłaś wideo na YouTube'a?
No, że tworzę treści na YouTube'a, żeby tam się też ta społeczność budowała.
Dobra, ile, skoro mówisz mi, że YouTube jest twoim oczkiem w głowie, ile stworzyłaś tych oczek w roku?
110?
Dobrze, jakiej długości?
No różne.
No to od do? Od sekundy do minuty?
No były i 20-minutowe, ale takie są.
Dobra, jaką masz sumę odsłon?
Oj, odsłon ci nie powiem, ale myślę, że około 1500 viewsów, no to, bo tam jest 36 subskrybentów.
A to nie jest wina z ilości subskrybentów, czyli ich małości. Kolejny przykład. Na moim, znowu YouTubie, gdzie jest YouTube? YouTubie jest 20 tysięcy subów, co teoretycznie powinno dawać mi gwarancję, że każde moje wideo w momencie publikacji, nie wiem, po dobie, będzie miało przynajmniej z 5 tysięcy viewsów. A tak nie jest. Niektóre mają piki na 200 tysięcy, ale średni poziom mojego wideo jest między 1,5 do 2 tysięcy po dobie, czy po nawet dwóch dobach. Czasami są piki. Ale ten wykres wzrostu jest taki, że robię wideo, dokładam, dokładam, dokładam. I to, że Monika nie zna swoich statystyk, jest błędem. Czyli powinniście znać swoje statystyki, czyli wiedzieć, ile macie, jakie macie liczby swoje. To jest pierwsze zadanie, jakie wam rekomenduję. Własny audyt marketingowy. Też o tym często mówię w necie. Własny audyt marketingowy, czyli co mam dzisiaj? Czy jestem Monika, mam YouTube'a, nagrałam 138 filmów, mam 38 subów i te filmy mają 1500 odsłon. I to jest argument, nie będę działał teraz, bo cię nie dogoni, albo wy macie brand zasięgi, jest argumentem z dupy, bo trzeba rozpocząć właśnie tą drogę jak najszybciej, pokopać trochę te rowy, poprzerzucać trochę wiecie czego, nie? I dopiero wtedy pojawiają się kompetencje, zasięgi i społeczność. To, co mówi Gary Vaynerchuk, ludzie przegrywają, bo nie mają cierpliwości do robienia tych treści systematycznie, czyli żaden argument, okej, trochę inaczej już.
Do września 2018 nie miałem żadnego racjonalnego argumentu, który mówiłby, że warto robić więcej wideo na YouTubie. Żadnego. Coś tam ktoś kupi, ktoś coś polecił, okej, spoko. Ale jak strzeliłem wideo o latte, które pewnie oglądaliście, to nie oglądał z was wideo o latte? Wszyscy oglądali.
Grzegorz.
No mu nie linka nie wysłałeś, Monika.
Wysłałam.
<laughs> Nie odpytałeś go z tego później. To wideo zmieniło cały kanał. To nie był jeden pyk, bo było mnóstwo kroków wcześniej, które budowały ten kanał, więc znowu u mnie to, co mówicie na początku, że chcę działać tak jak wy, tak dużo i tak dalej, to jest przygotowywanie się pod te duże strzały, pod okazję. I znowu, ja chcę w tym roku mieć wideo, które będzie miało ponad 1 000 000 odsłon. Nie mam pojęcia, które z tych wideo to zrobi, więc robię różne wideo. Słowo klucz, robię te wideo. I w procesie robienia mamy dwa bonusy. Pierwszy, zwiększamy szansę na sukces, że to wypali. A druga bardzo ważna rzecz, mamy uczenie się, czyli nowe kompetencje. Czyli lepiej mówisz do kamery, piszesz lepsze posty, robisz lepsze grafiki, robisz lepsze, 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 lepsze rzeczy. Ja żałuję, że nie dokumentowaliśmy naszego procesu tworzenia od samego początku, jak robi to Gary Vaynerchuk, czyli zobaczylibyście webinar, który prowadzę sam na komputerze, grafiki zrobione w PowerPoincie, sam ustawiam wszystko, czyli mailing, jeszcze w tym mailingu w ogóle nie miałem. Pokój webinarowy, wszystkie te wtyczki gdzieś tam konfiguruję, łączę, coś działa, coś się wywala. Robię to w kafejce internetowej w Portugalii i mam w pokoju 200 osób i oni później kupują książki u mnie za kilka tysięcy. Co w ogóle jakieś, wiecie, kosmosy u mnie są. Wczoraj miałem wywiad u Marty Baczewskiej-Golik, bardzo fajna pani przedsiębiorcza, która jest brokerem nieruchomości. Razem z koleżanką zrobiły kursy o nieruchomościach dedykowane kobietom i sprzedały 120 kursów po 5 stów w ciągu godziny na pierwszym webinarze. Czy zrobiły 60-70 tysięcy na pierwszym swoim webinarze. Pff. Nie? What the fuck? A teraz skąd to się wzięło wcześniej? Jakby, no?
I to jeżeli mogę spytać, to rozumiem, że nie mamy szukać u nas, nazwijmy tak zwanych rodzynków, które byśmy chcieli wrzucić, tylko mamy wszystko po kolei wrzucać, co nam przychodzi na myśl, nie będzie to...
Możesz. Nie, bardzo duże uogólnienie teraz robisz, więc też chcę mieć pewność, że wy dobrze skumacie mój przekaz. Nie cokolwiek, nie co mi przyjdzie na myśl, ale z drugiej strony cokolwiek tak, co ci przyjdzie na myśl, bo ci to poruszyło.
Znaczy, no, tak, właśnie to mam na myśli.
Tak, więc moje wideo o latte to był efekt dwudniowych rozmyślań na tym temacie i to był taki skanalizowany przekaz w 15 minut, gdzie powiedziałem dokładnie, co tam mnie męczyło, czy o czym myślałem. Nagrałem wideo o tym, że ludzie kładą łapy do żarcia w restauracjach i że nie puszczają kobiet w ciąży w kolejce. I to wideo teraz ma około 6000 odsłon, a myślałem, że to wideo będzie miało znacznie większy zasięg i jakby aprobatę i pomoc ze strony społeczności, że ono będzie szło dalej.
Wrzuciłem wczoraj wideo, pierwsze wideo, takie świadome, motywacyjne wideo zrobione do ludzi na YouTubie, którzy potrzebują i chcą takich treści. Też myślałem, że bardziej stromo ten wykres sobie ruszy. Ono teraz ma około 1000 odsłon. Od 20:00 wczoraj. Dużo, mało? Jak to oceniacie?
By to sprzedało.
Mało, trochę, więcej niż twoje wideo. Właśnie. Więc nie ma co się porównywać, czy szukać odpowiedzi mało, czy dużo. Pokażę wam teraz, to jest wszystko w kategorii wizji, inspiracji, motywacji dla was, że rozwój mojego kanału na YouTube wyglądał w ten sposób. To było nic, robię, coś tam robię, robię. O, pyk jeden był większy, robię, robię, robię. Nie ma tego pyku wyżej. O, pojawiło się wideo u Jacka Wiśniewskiego, wzrosły mi suby z 1000 do 4000 w dobę, w 2 dni. Tutaj, nie? No to robimy dalej, ale był spadek niżej, ale już nie do zera, widzicie? Tu jest jedna linia. Ten poziom taki stabilny jest już, a! Tą wysokość wyżej, więc dalej robię, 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 ale już nie od zera, ale od poziomu wyżej. O, cyk, skoczyło wideo z Robertem Grynem. 60 tysięcy odsłon. Robię, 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 robię. Jesteśmy już nie tutaj, ale trochę wyżej, tak? Więc idziemy na kolejną stronę, żebyście mieli płynność na tej linii czasu. Czyli tutaj to było, ok, to było 0 powiedzmy w tym miejscu. To mamy ten stabilny poziom odsłon u siebie. Robię, robię, robię. A pyknę sobie wideo o latę. Przebiło skalę. I to w tym miejscu to wideo miało 200 tysięcy odsłon. Kosmos. Gdybyście mi powiedzieli, znaczy inaczej, ja mówiłem w zeszłym roku na początku 2018, że będę miał wideo, które będzie miało kilkaset tysięcy odsłon, ale ja nie wiedziałem, jak to zrobię w ogóle. I wy też tego nie wiecie. Nie wiecie, jak to zrobić. Można kupić po prostu odsłony na AdWordsami czy u przyjaciół w Indiach, ale to są bezwartościowe odsłony. Liczą się prawdziwe odsłony, które mają wpływ na odbiorcę. I teraz to wideo dało mi 200 tysięcy odsłon. I teraz uwaga. Te wszystkie poprzednie wideo, o których mówiłem, wszystkie, dostały plus 500 tysięcy odsłon. Wszystkie. Że jak ludzie wpadli, to było takie coś, że wpadłem w ten kanał, do tego wideo i to rozszerzyło, rozlało się na pozostałe filmy. Czyli to było robione po to, że jak będzie ten strzał, żeby nie skończyło się na jednym wideo, żeby oni mieli co oglądać. I w tym momencie mój kanał urósł gdzieś, zaraz, z 4000 do 20 tysięcy subów. To sobie parametry. Dobra. Wtedy mój kanał urósł z... Było 4000 subów, zamieniło się na 15, czyli urósł czterokrotnie. Było tutaj... Czekajcie, 500, około 500 tysięcy odsłon. I ono zamieniło się w milion odsłon.
I bardzo ważny parametr, który ja mierzę, też wam to polecam. Jaki jest wasz normalny ruch taki bez szału? Na początku jest 0, nie? Coś robicie później, macie pierwszą wizytę na blogu, drugą, trzecią, więc średnio tygodniowo macie na przykład 30 unikalnych osób na waszym blogu jest. Robicie akcję, nie? Mailing, webinar, wywiad jakiś ważny, skacze wam to wyżej i po tym wywiadzie już nie macie 30, ale macie 40 wiernych widzów, którzy was oglądają. I to jest bardzo ważny parametr, bo strzały będą, ale liczy się to według mnie, jaka jest wielkość grupy tej regularnej, waszych najwierniejszych fanów. Dalej. No, śmiało.
I można przyjąć takie założenie, podsumując twojego YouTube'a i ten rozwój, że oprócz tego, że jednak haslujesz i praktycznie dzień w dzień tworzysz treści, które nie zawsze się spotykają z takimi zasięgami, jakie mogłyby, to dla ciebie tymi strzałami są z jednej strony wideo twoje, które z kilku względów YouTube promuje jako tak jak latę, i z drugiej wizyty, czy jakby korzystanie ze społeczności, czy tam rozgłosu osób, tak jak podałeś Gryna, czy tam Jacka, tak?
Tak? Mhm. Tak. Mhm.
Czy to są takie, oprócz tej roboty kreciej, te dwa sposoby, gdzie jeden możesz jasno kontrolować, no bo albo się z kimś umówisz, albo nie, a drugi no ops, tak wyszło.
Mhm. Mhm. To, co mam w swojej kontroli, każdy z Was ma to w strefie kontroli, w strefie swojego wpływu, nie jest wynik ilości odsłon. To nie jest wynik. To nie jest waszej
Władzy.
władzy, wpływie, tak. Chyba jesteś geniuszem YouTube'a, potrafisz w odtwarzalny sposób robić takie wideo. Jak miałem wideo o latte, miałem komentarze ludzi, którzy w ogóle nie rozumieją, jak to działa, mówiąc, nagrałeś to wideo dla odsłon. Ja sobie myślę, Jezus Maria, gdybym ja to potrafił w powtarzalny sposób trzaskać wideo, które mają 200 tysięcy odsłon w tydzień, to bym tylko to robił, bym wszystko inne zaniechał. I jakby, gdybym potrafił zrobić 200 tysięcy razy 30 dni, 60 milionów odsłon miesięcznie, fuck, nie? To jest własna telewizja przecież. Kanał TVN-u takich odsłon nie ma w ogóle. A to nie jest możliwe według moich talentów. Ostatnio mieliśmy rozmowę z Dominiką, że ani ona, ani ja nie mamy talentu, a mamy postawę i pracowitość. I tak to również odbieram, czyli nagranie kolejnego wideo jest w moim zasięgu, ale to, jaki będzie miał odsłony, nie jest w moim zasięgu. I teraz wszyscy wam powiedzą, takie opinie słyszę, więc też się z tymi skonfrontować opiniami, które ja gdzieś słyszę, więc wy może w nie wierzycie, że wideo na YouTubie żyje tam 1, 2, 3 dni, 2 tygodnie. No, ktoś ogląda, on tam przemija, la la la. Gdyby to było prawdą, to po tym, jak wpadł mi ten ruch z latte, Niewykopane byłyby wideo, bo lato było we wrześniu, a nagrałem wideo w Tajlandii w marcu 2018 z basenu iPhone'em bez żadnego mikrofonu, które po wideo z latte z 4000 odsłon zamieniło się w 60 tysięcy odsłon. Czyli on sobie wybrał wideo, które uznał za najbardziej zajebiste według YouTube'a. Sam YouTube sobie to wybrał i te wideo promował jako główne. Widzom, którzy mnie chcieli obejrzeć. I chodzi o to, żebyście swoim działaniem uczyli swojej społeczności, tworzyli więcej treści, pozwalali YouTube'owi nauczyć się was i że jak pojawi się wam ten strzał, a na pewno się pojawi, jeśli robisz systematycznie, robisz, robisz, dokładasz kolejną cegiełkę, to to się później fajnie rozłoży na wzrost całego kanału. Tak? I teraz wszystko, co powiedziałem tutaj a propos YouTube'a, dotyczy każdej innej platformy. Instagrama, Facebooka, że jak robisz, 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 to nagle jest pyk. Zapisuje się więcej osób na twój webinar. Najwięcej miałem prawie 4000 zapisów na mój webinar, czyli pozyskaliśmy 4000 maili za 0 zł na webinar, gdzie moim gościem był Gary Vaynerchuk. Czyli to jest ten strzał. Normalnie na webinar mamy zapisów, też to się teraz zmieniło, ostatnio jest trochę mniej tego teraz, że mamy zapisów około między 400 a 500 zapisów. Przychodzi 200-300 osób na webinar. Wy w tej grupie jesteście, bo pewnie większość z was jest z webinarów gdzieś ode mnie, nie? Na Gary Vaynerchuku pojawiło się w pokoju webinarowym ponad 2000 osób. Jak zobaczyli, że nie ma tłumacza, to w pokoju zostało 1100 osób, ale te 1100 osób było z nami przez godzinę. Ale pierwsze pół godziny był Gary, a później był Osman. Czyli znowu, Gary ściągnął mi uwagę, maile, ekspozycję, dał mi błogosławieństwo, że Marcin jest fajny. Tak. I ja spędziłem z tymi ludźmi później tam prawie że godzinę, komunikując, jak to wygląda, kim jest Gary, jak z nim współpracujemy. Oni później kupują książki, polecają nas dalej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest mega ciekawy efekt.